Krzyżu Chrystusa bądź nam pozdrowiony. Na wieczne czasy bądź pozdrowiony. Zrobiła, która nas z grzechu obmyła. Siła, która nas z grzechu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
W każdej mszy świętej uobecniają się te najświętsze tajemnice naszej wiary, misterium męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa. Uobecnia się Boża miłość w tej mszy świętej koncelebrowanej, poprowadzeni przez rozważania stacji Drogi Krzyżowej składamy nasze intencje, nasze dziękczynienia i prośby, te wspólne i osobiste, te, które nosimy w naszych sercach, włączamy w Najświętszą Ofiarę Chrystusa. A szczególnie w tej mszy świętej koncelebrowanej polecamy intencje następujące. Jedna to intencja dziękczynna z okazji trzydziestej piątej rocznicy ślubu Elżbiety i Wiesława Szydłowskich. Dziękujemy i prosimy wraz z małżonkami, jubilatami i ich bliskimi. Prosimy o dalszą opiekę nad całą rodziną. W drugiej intencji polecamy zmarłych świętej pamięci Mariannę Zych w drugą rocznicę śmierci, Bolesława, Janinę, Zofię, Michała, Anastazję, Andrzeja z rodziny Zychów, Liwaków, Krasoniów, Szydłowskich, zmarłych księży, którzy posługiwali w naszej parafii.
Obejmuję również modlitwą was tu obecnych, którzy przybyliście z tyloma intencjami w sercach, aby Pan Jezus wysłuchał naszej modlitwy, naszego błagania. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, byśmy z czystym sercem mogli sprawować tę najświętszą ofiarę. Się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój Ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy. Boże Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący.
Czytanie z Księgi Liczb. W owych dniach podczas drogi lud stracił cierpliwość i zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi: Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, tak że wielka liczba Izraelitów pomarła. Przybyli zatem ludzie do Mojżesza, mówiąc: Zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie.
Wielbicie Boga, nie zapominajmy.
Słuchaj, mój ludu, nauki mojej, nakłońcie wasze uszy na słowa ust moich. Do przypowieści otworzę me usta, wyjawię tajemnice zamierzchłego czasu.
Wielbicie Boga, nie zapominajmy.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nade wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię.
Alleluja,
Alleluja, alleluja.
Uwielbiamy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez krzyż Twój święty świat odkupiłeś.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Przy Chrystusowym krzyżu, wobec tego wielkiego znaku Bożej miłości, zanieśmy nasze ufne modlitwy. Boże, oświecaj Kościół blaskiem, potęgą i mocą wywyższonego na krzyżu Chrystusa, aby tak jak On przyciągał wszystkich ludzi do siebie. Ciebie prosimy. Umacniaj w pasterzach wiarę, nadzieję i miłość, aby, aby w imieniu wywyższonego na krzyżu Chrystusa prowadzili ludzkość do zbawienia. Ciebie prosimy. Polecamy naszą Ojczyznę. Kieruj, Panie, decyzjami jej przywódców, aby wywyższony na krzyżu Chrystus był dla nich wzorem władcy i oddania innym we wszystkim. Ciebie prosimy. Panie, przyjmij te nasze dziękczynienia i prośby, te wszystkie intencje, z jakimi dzisiaj stajemy wobec Ciebie. W pokorze prosimy, jeśli taka jest Twoja wola, wysłuchaj łaskawie naszych próśb i błagań. Ciebie prosimy.
Polecamy intencję tej mszy świętej, intencję dziękczynną. Składamy Tobie nasze dziękczynienie z okazji trzydziestej piątej rocznicy ślubu Elżbiety i Wiesława Szydłowskich i prosimy o umocnienie ich nadziei, ich miłości, wiary, o dalszą opiekę nad całą rodziną. Ciebie prosimy.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki.
Błogosławieństwo Pan Wszechświata, będzie Twoje nasze
Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Błogosławieństwo Pan Wszechświata, będzie Twoje nasze
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki.
Prosimy Cię, Boże, niech nas oczyści z wszystkich grzechów ofiara Twojego Syna, która na ołtarzu krzyża zgładziła winy całego świata, przez Chrystusa Pana naszego.
Święty, święty, święty,
Pan
Bóg zastępów,
pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Stanisławem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości.
Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Charbelem, świętym Janem Pawłem, świętą Heleną i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Obdarz nas pokojem.
Oto Jezus Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. O Panie, Ty nam dajesz ciało swe i krew. O Panie, Ty nam dajesz ciało swe i krew. Na wieczny czas. Ty jesteś Bogiem wiernym na wieczny czas. Przez dar Twojego chleba, dobry Boże nasz. Przez dar Twojego chleba, dobry Boże nasz. Rodzinę bratnią czynisz z nas, miłować uczysz nas. Ty jesteś Bogiem wiernym na wieczny czas. Ty jesteś Bogiem wiernym na wieczny czas.
Módlmy się. Posileni na świętej uczcie błagamy Cię, Panie Jezu Chryste, abyś doprowadził do chwały zmartwychwstania Twoich wiernych, których obdarzyłeś nowym życiem przez ofiarę złożoną na drzewie krzyża, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Przyjmijmy błogosławieństwo tym krzyżem misyjnym, dziś w tym szczególnym dniu. Pan z wami. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. I nim zaśpiewamy ofiara spełniona, zadanie dla tych, którzy mają przy sobie krzyż i dzisiaj poświęcili. Taką macie zadanie. Gdy wrócicie do domu, zróbcie tym krzyżem znak krzyża w waszym mieszkaniu. Jeśli zechcą w waszym domu, dajcie im do ucałowania ten krzyż. Jeśli nie, nie przymuszajcie. Ale jadąc drogą, gdyby ktoś jeszcze błogosławił drogę i miejsca, gdzie przejeżdża, czyńcie to. Trzeba nam błogosławić dzisiaj, bo tyle jest zakusów złego. Proszę was o to, byście takie zadanie wykonali dla Jezusa. On przez was dziś błogosławi. Oto ofiara spełniona. Bogu niech będzie.